Wiele kobiet w ciąży obawia się rozejścia mięśnia prostego brzucha, ale chciałabym Ci powiedzieć, że jest to absolutnie normalne. Kiedy Twoje dziecko rośnie, macica się powiększa i przestrzeń między mięśniem prostym brzucha naturalnie będzie się powiększać. Istnieje kilka rzeczy, które możemy wprowadzić jako formę profilaktyki i kontroli rozejścia mięśnia prostego. Po pierwsze, zadbaj o swoją postawę ciała. Kiedy stoisz w bardzo dużym przodopochyleniu miednicy, zwiększa się ciśnienie w brzuchu. Kiedy kaszlesz albo kichasz, przechwyć rękoma brzuch do środka i postaraj się skręcić głowę do boku. Jeżeli używasz jakichś kremów albo olejów, możesz wykonywać ruchy smarowania brzucha w kierunku do linii pępka, czyli do środka ciała. Wstając z łóżka, pilnuj, żeby nie wstawać do przodu. Zamiast tego połóż się na boku i przejdź do siadu. Jeżeli jest taka potrzeba, możesz stosować kinesiotaping mięśnia prostego brzucha. Na koniec nie martw się, jeżeli widzisz na kresie taki stożek. Jest to efekt zwiększonego ciśnienia w brzuchu. Jeżeli szukasz więcej informacji na temat fizjoterapii w ciąży, obserwuj mój profil.